Wchodź tam do tego. Wchodź do tego. Raz, dwa, nie będę powtarzał, bo będę oddawał strzały.
Okej. Okej.
Wejdź. Wchodź tam. Wchodź, wchodź. I do rogu tam, do rogu. Do rogu. Zaraz tam ci uszykujemy jakieś spanko. Do rogu tam. Co tutaj płacz? Nie płacz, tam do rogu. Dobra, jak się nie słuchasz, to zaraz dostaniesz. Dobra. Zaraz ci jakieś spanko przyszykuję. A, mój stary kolega kiedyś pracował w tym banku. Miał jeszcze kartę, bo dawali wszystkim pracownikom. Kiedyś. I zabrał ją. Dlatego został, ale do dzisiaj go nie naleziono. Dobra. Pieniądze zabrane. Tutaj można uciekać. Policja? Halo? O nie! Tam też jest policja! No nie, i co ja mam teraz zrobić? O nie! O, ale te pączki z McDonalda były dobre. Co się dzieje? Ktoś okrada bank? Już jedziemy. Policja, proszę stać. Dobra, wchodzimy górą. Górą. O, ty otwarcie banku, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Nam kartę sobie. Policja! Policja, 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 policja. Zostajesz. Ręce w górę, ręce w górę. Zostajesz zawieziony na policję, koleżko. Oj, teraz już nam się łatwo tak nie urwiesz. Part dwa, jeśli byście chcieli part trzy, no to zostawiamy kolejne pięć subików i macie blokowane part trzy. Ostatni.